Nie smuć się, gdy na zewnątrz leje deszcz. Zawsze mogło być gorzej. Zamiast wody z nieba mogły padać pająki, krew czy choćby zgniłe mięso. A w Teksasie można się nawet spodziewać fioletowej mazi, o czym przekonała się Sybil Christian w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Kobieta ujrzała na podwórku dziwne plamy, które wyglądały jak galaretka z winogron. Pojawiły się one w nocy po deszczu Perseidów. Nietypowe opady występują coraz częściej dookoła świata, przypominając nam biblijne opowieści o plagach egipskich i apokalipsie. Ale czym one właściwie są? Naturalnymi anomaliami czy zwiastunem zagłady? W meksykańskim miasteczku portowym Tampico nie zobaczysz śniegu, ale deszcz ryb. Już tak. W dwa tysiące siedemnastym roku wystąpiła tam burza, podczas której spadły one wraz z wodą. Pedro Grandos, dyrektor do spraw ochrony ludności w stanie Tamaulipas, ogłosił, że były to głównie mniejsze okazy ważące po kilka gramów. Okolice miały wcześniej nawiedzać nietypowe dla tego regionu kataklizmy. Od tornad i trzęsień ziemi, po zaćmienia słońca i deszcze ryb. Miejscowi odebrali te wydarzenia jako zapowiedź czegoś złego. Ale nietypowe opady nie zawsze budzą w ludziach strach. Dla małej społeczności La Union pod miastem Yoro w Hondurasie deszcze ryb to powód do radości. Owoce morza spadają tam z nieba każdego roku od późnej wiosny do wczesnego lata. Miejscowi mówią, że zjawiska te zawsze przebiegają tak samo. Najpierw pojawia się zwykły deszcz, lecz wkrótce grzmoty robią się głośniejsze, a błyskawic stale przybywa, aż w końcu zaczyna się ulewa. W trakcie burzy nikt nie opuszcza domu, ale gdy ta ustaje, każdy chwyta za wiadro i biegnie w kierunku pastwiska usianego setkami małych srebrnołuskich ryb. Takie deszcze to dla miejscowych jedyny sposób na pożywienie się darami morza. To dlatego, że Yoro dzieli aż siedemdziesiąt kilometrów od Oceanu Atlantyckiego. Ludzie żyją tam w ubóstwie, ale lokalne prawo zakazuje sprzedaży tych łowów. Ryby rozdziela się porówno między dwieście gospodarstw. Ale zjawiska tego typu to codzienność w Meksyku i środkowej części U S A. Biblioteka Kongresu w Waszyngtonie podaje, że deszcze ryb były powszechne w Stanach w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, szczególnie w Kansas, Iowa i Luizjanie. O ile jednak takie opady mogą się komuś przydać, o tyle deszcze żab przypominają prędzej biblijne plagi.
W dwa tysiące piątym roku serbskie miasteczko Odzaci naszły burzowe chmury, ale zamiast wody spadły z nich tysiące żab. Płazy pokryły ulice i podwórka, a nawet dostały się do domów. Niektóre zginęły po upadku, ale większość przeżyła i skakała po mieście, szukając wody. Co ciekawe, lokalni biolodzy twierdzili, że gatunek ten nie występuje w regionie. Pierwsze wzmianki o żabich deszczach pochodzą ze starożytnej Grecji. Filozof Heraklides Lembo wspominał dni, w których z nieba spadło tyle płazów, że zasypały domy i drogi. Brzmi to podobnie do plag egipskich opisywanych w Biblii. Według Księgi Wyjścia, gdy faraon odmówił wypuszczenia Izraelitów, Bóg ukarał Egipcjan, zrzucając na nich tysiące żab. Te pokryły rzekę Nil, ulice, domy i pałac króla. Takich klęsk było więcej, na przykład gdy przyleciały szarańcze. Tak samo jak w Bahrajnie w lutym dwa tysiące dwudziestego roku. Tysiące owadów pokryło wówczas niebo i wypełniło ulice. Czy wszystkie te wydarzenia zwiastują katastrofę? Naukowcy są sceptyczni. Ho Yun Song, entomolog z Uniwersytetu A I M w Teksasie, twierdzi, że szarańcze rozpoznają, gdy ich populacja zaczyna rosnąć i gromadzą się w roje, by skuteczniej szukać pożywienia. Zdaniem uczonych najbardziej niszczycielskim gatunkiem jest szarańcza pustynna. Przemieszcza się ona w grupie na ogromne dystanse, niszcząc uprawy i pozbawiając całe regiony wszelkich zbiorów. Okazuje się jednak, że nauka może wyjaśnić nie tylko inwazję szarańczy, lecz także deszcze ryb i żab. Badania wskazują, że zjawiska te wywoływane są przez silne wiatry lub tornada. Burze mogą unosić mniejsze stworzenia takie jak żaby, ryby czy owady i przenosić je na duże odległości. Ewentualnie mogą one zostać wessane do chmury nad oceanem. Gdy tornado lub trąba wodna zanika, ich zawartość spada z powrotem na ziemię. Ale niektórych dziwnych deszczy nie da się wyjaśnić zwykłą burzą. W dwa tysiące dziewiętnastym w Brazylii z nieba spadły pająki. Tysiące z nich zawisło przed głowami mieszkańców Antonio da Platina. To już naprawdę coś rodem z książki o apokalipsie. Z kolei w dwa tysiące piętnastym roku miliony pająków wylało się z chmur nad Australią.
Miało to być spowodowane ich migracją. Stworzenia te uwalniają nici przędne, aby do nich przylgnąć i polecieć z prądem powietrza. W ten sposób przenoszą się z miejsca na miejsce. Zwykle jest to proces, którego nikt z nas nie dostrzega, ale czasem przy odpowiedniej pogodzie pająki rozpoczynają migrację masową. Wtedy rzeczywistość zamienia się w istny koszmar dla arachnofobów. Tyle że wydarzenie z Brazylii nie przypomina takiego zjawiska. Miejscowi mają bowiem pecha dzielić region z gatunkiem Anelosimus eximus. To rodzaj bardzo społecznych pająków. Zbierają się one w grupy i wspólnie przędą sieć, by zwiększyć szanse na złapanie ofiary. Swoją olbrzymią pajęczynę umieszczają na wysokości do dwudziestu metrów. A gdy zaczynają z niej zwisać, wyglądają jak upiorny deszcz pajęczaków. Jednak i tak nie są to najstraszniejsze opady, jakich ludzkość była świadkiem. W dwa tysiące czternastym roku hiszpańskie miasto Zamora zostało zalane krwią. Krople czerwonej, półprzezroczystej cieczy spadły z nieba, barwiąc wodę w pobliskiej rzece. Kolor i osad w kałużach rzeczywiście przypominały krew, jak gdyby lekko rozcieńczoną wodą. Przesądni mieszkańcy uznali to za zły znak. I nie ma co się dziwić. Deszcz krwi brzmi jak zapowiedź końca świata. Apokalipsa świętego Jana, która przedstawia chrześcijańskie spojrzenie na kres naszych czasów, zawiera wiele wzmianek o przemienieniu wody w krew. Na przykład, gdy czasze gniewu zostaną wylane na ziemię, morza i rzeki zmienią się w krew, w której zginie wszystko, co do niej wejdzie. Pochodzący z Zamory Joaquin Perez chciał rozwiać obawy miejscowych, więc wysłał próbkę wody do uniwersytetu w Salamance. I wtedy znaleziono logiczne wyjaśnienie czerwonego deszczu. Badacze stwierdzili, że winne są wodorosty, a dokładniej słodkowodne zielone mikroalgi o nazwie Haematococcus pluvialis. Wytwarzają one astaksantynę, czyli naturalny, jasnoczerwony pigment. Naukowcy stwierdzili, że zarodniki tego wodorostu znalazły się w chmurze burzowej wraz z odparowaną wodą, nadając deszczowi krwawy odcień. Wszystko zdaje się trzymać kupy, gdyby nie jeden drobny problem. Otóż Haematococcus pluvialis nie występuje w Hiszpanii. Wodorostu nigdy nie wykryto w wodach w pobliżu Zamory. Do dziś nie wiemy, skąd się tam wziął.
Na szczęście gatunek ten nie jest toksyczny i wykorzystujemy go w przemyśle spożywczym. A skoro zabarwił deszcz na czerwono, to pewnie odpowiadał też za fioletową maź na podwórku Sybil Christian. Wodorosty i mikroorganizmy potrafią bowiem wytwarzać pigmenty o różnych kolorach, aż do niebieskiego, jak w przypadku sinic. Ale żaden z odkrytych gatunków nie jest w stanie wyprodukować fioletu. Więc nie, to nie wodorosty zabarwiły dziwną maź. Nietypowe opady bywają jednak dużo groźniejsze niż galaretka czy krwawy deszcz. I nie zawsze wywołują je zjawiska naturalne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym na Morzu Japońskim rozbił się mały statek. Załoga utknęła we wraku na kilka godzin, aż w końcu dostrzegli ich ratownicy. Lecz gdy tylko marynarze wrócili na ląd, trafili do aresztu. Przekonywali, że kadłub ich łodzi rozbiła krowa, która spadła z nieba. Oczywiście nikt im nie uwierzył. Spędzili za kratami blisko dwa tygodnie, po czym ich dowódca zdołał nawiązać kontakt z siłami powietrznymi Rosji, które potwierdziły ich wersję. Okazało się, że transportowiec Kremla ukradł krowę, która pasła się nieopodal lotniska. Po starcie samolotu zwierzę wpadło w panikę i zaczęło niszczyć przedział ładunkowy. Załoga wpadła więc na genialny pomysł wyrzucenia krowy do morza z wysokości dziewięciu tysięcy metrów. Uderzenie w japońską łódź zabiło zwierzę i rozbiło kadłub, wprawiając marynarzy w przerażenie. Na szczęście wyszli z tego cało. Ale następna historia mogła skończyć się dużo gorzej. Mieszkańcy Olympic Springs doświadczyli niezwykłego i potencjalnie zabójczego zjawiska. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku spadł u nich deszcz mięsa. Miejscowi od razu uznali to za złe wieści. Znalazło się jednak dwóch szalonych śmiałków, którzy chcieli skosztować przysmaków z przestworzy. Porównali ich smak do baraniny lub dziczyzny. Ale pewnie nie byliby tak odważni, gdyby wiedzieli, co to za mięso. Nie znamy prawdziwej przyczyny deszczu, ale badacze sądzą, że cząstki, które spadły na miasto, pochodziły z żołądków sępników czarnych. Gatunek ten zwraca niestrawione fragmenty pożywienia. Według przyjętej teorii całe stado tych ptaków przeleciało nad Olympic Springs, a mieszkańcy błędnie uznali spadające mięso za anomalię pogodową.
Podobne zdarzenie miało miejsce w Szkocji w dwa tysiące dziewiątym roku. Wówczas zielone wzgórza pokryły się przezroczystym glutem. Gdy na miejsce przybyli badacze i zebrali próbki, odkryli, że rzekoma maź stanowiła szczątki żab i jaszczurek. Podobnie jak sępniki nad Olympic Springs, lokalne ptaki zjadają swoje ofiary i w locie zwracają na wpół strawione części otoczone sokiem żołądkowym, które wyglądają jak kawałki galaretki. Mają przy tym konsystencję bardzo podobną do fioletowej mazi, która spadła w Teksasie. Być może to też były szczątki zwierząt, choć to nie tłumaczy ich koloru. Ale z nieba spadały dużo dziwniejsze rzeczy niż zwykła galaretka. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym Lottie Williams z miejscowości Turley w Oklahomie została trafiona w ramię kawałkiem zwęglonej tkaniny. Mówiła, że chwilę wcześniej widziała na niebie mały błysk. Na szczęście nic jej się nie stało, ale mogło być znacznie gorzej. Tego dnia w atmosferę Ziemi weszły części rakiety Delta dwa, którą wystrzelono rok przed zdarzeniem. To, co kobieta pomyliła z tkaniną, okazało się być cienkim arkuszem tkanego metalu, najpewniej z osłony termicznej. Wraz z nim spadła hermetycznie zamknięta tytanowa kula i zbiornik paliwa o wadze dwustu sześćdziesięciu pięciu kilogramów. Oba obiekty wylądowały obok domów rodzinnych i nie miały żadnych śladów uszkodzeń. Tego dnia po raz pierwszy w historii na człowieka spadły kosmiczne śmieci. Ale to nie tak, że niebo zsyła nam same nieprzyjemne rzeczy. Niektóre z dziwnych deszczów sprawiły ludziom mnóstwo radości. Na Kuwejt w dwa tysiące piętnastym spadło do trzech milionów dirhamów, czyli waluty Zjednoczonych Emiratów Arabskich. To ponad trzy miliony złotych. Deszcz pieniędzy trwał kilka minut, ale wystarczył, by zakorkować całe miasto. Co ciekawe, wciąż nie wiemy, skąd się wziął. Mniej zagadkowe były za to sztabki złota, które spadły nad Syberią w dwa tysiące osiemnastym. Samolot przewożący platynę, złoto i diamenty o łącznej wartości półtora miliarda złotych wzbijał się na większą wysokość, gdy nagle odpadły drzwi ładowni. dwieście sztabek ważących trzy i pół tony spadło na pas startowy. Samolot przebył tak szesnaście kilometrów, aż poprosił o awaryjne lądowanie na najbliższym lotnisku. Śledztwo wykazało, że drzwi zdmuchnął wiatr. Na szczęście nikt nie ucierpiał, ale wszyscy pracownicy lotniska zostali natychmiast zatrzymani w celu przesłuchania.
O ile jednak deszcze złota, gotówki czy nawet krów wydają się absurdalne, da się je logicznie wyjaśnić. Choć inne opady do dziś owiane są tajemnicą. W dwa tysiące piętnastym roku Karstein Erstad, nauczyciel biologii w norweskiej szkole, udał się na narty i napotkał coś dziwnego. Ujrzał tysiące dżdżownic, które spadły z nieba i leżały na śniegu. Założył z góry, że były martwe, ale kiedy je podniósł, zaczęły się poruszać. Okazało się, że dżdżownice zamarzły w śniegu, choć nadal żyły. Tylko skąd się wzięły? Jedno było jasne. Nie mogły wyjść spod ziemi. Tego dnia warstwa śniegu w górach miała pół metra grubości. Ale nie był to jedyny odnotowany deszcz dżdżownic w Norwegii. Podobne zjawiska wystąpiły już wcześniej w Molde i Bergen na południu kraju. A sam Erstad mówił, że pierwsze doniesienia o takich opadach pojawiły się sto lat temu. I takie przypadki nie ograniczają się do Norwegii. W dwa tysiące jedenastym roku podobne zjawisko wystąpiło w Szkocji. Uczniowie gimnazjum grali w piłkę, gdy usłyszeli stukanie. Nauczyciel David Crichton powiedział, że zobaczył, jak na ziemię spadały dżdżownice. Zebrał podopiecznych i wrócił z nimi do budynku szkoły. Gdy deszcz ustał, pan Crichton wraz z innymi nauczycielami znaleźli na boisku sto dwadzieścia dżdżownic. Żadnego z tych opadów nie udało się wyjaśnić. Robaków nad ośrodek narciarski czy szkołę na pewno nie wzniosła żadna wichura. Dżdżownice żyją bowiem pod ziemią i rzadko wychodzą na powierzchnię, zwłaszcza tak liczebnie. Co gorsza, w większości kultur robaki te kojarzą się z rozkładem i śmiercią. Ale historia zna inne, niewyjaśnione i jeszcze bardziej makabryczne zjawisko. W dwa tysiące dwudziestym drugim nad miastem Cuauhtémoc w Meksyku nagle padły setki ptaków. Na nagraniu z monitoringu widać, jak całe stado uderza w ziemię i zapełnia ulicę. Naukowcy zdołali ustalić, że były to żółtogłowce. Gniazdują one w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, a zimy spędzają w Meksyku. Ale czemu masowo posypały się wtedy z nieba? Ośrodek Rehabilitacji Dzikich Zwierząt Amerykańskiej Służby Geologicznej w ciągu ostatniej dekady odnotował sto siedemdziesiąt pięć przypadków masowego pomoru ptaków.
W dwa tysiące jedenastym roku w Arkansas padło blisko trzy tysiące epoletników krasnoskrzydłych. Kilka dni później w Luizjanie z nieba spadło pięćset ptaków. Były to szpaki i wspomniane epoletniki. W tym samym tygodniu nad szwedzkim miastem Falköping nagle zginęło sto wron. Podobne przypadki odnotowywano też w Japonii, Tajlandii i Brazylii. Zwolennicy teorii spiskowych od razu uznali to za znak nadchodzącej zagłady. Z kolei naukowcy, prawdę mówiąc, nie mieli czym ich skontrować. Jest kilka hipotez co do masowego pomoru ptaków, ale jak dotąd żadnej nie potwierdzono. Jeśli chodzi o Meksyk, ornitolodzy sądzą, że monitoring nie uchwycił drapieżnika, choćby jastrzębia, który ścigał stado. Być może ptaki uciekały, ale leciały zbyt blisko ziemi. Masową śmierć epoletników można zaś tłumaczyć zatruciem. Są one bowiem postrzegane jako szkodniki, więc bezwzględni rolnicy mogą próbować je wytępić. W innych możliwych przyczynach uwzględnia się dezorientację i niskie temperatury, w których ptaki natychmiast zamarzają. Żadna z sugerowanych teorii nie wyjaśnia jednak, czemu zjawisko to stało się globalne, a pojedyncze przypadki przerodziły się w masowe wymarcia. Coś, co teraz postrzegamy za zapowiedź końca świata, może okazać się przełomem w nauce. Tak samo było z tajemniczym ciałem wieloryba, znalezionym setki kilometrów od oceanu. Był to rok tysiąc osiemset czterdziesty dziewiąty. W stanie Vermont budowano linię kolejową. Pewnego dnia robotnicy wykopali skamieniałego wieloryba na środku pola. Temat wzbudził wielkie zainteresowanie, bo ciało znaleziono trzysta kilometrów od oceanu. Wiele osób widziało w tym dowód na biblijny potop, który zgładził ludzkość. Ale naukowcy tamtych czasów bardzo aktywnie zgłębiali historię naszej planety, więc w końcu zdołali wykazać, że w przeszłości linia brzegowa oceanu przechodziła przez Vermont. Obecnie ludzie interpretują nietypowe deszcze na wiele różnych sposobów. Jedni chcą wyjaśniać je naukowo, choć nie zawsze im to wychodzi. Drudzy wierzą, że zwiastują one apokalipsę. A jeszcze inni wpadają na przedziwne pomysły. Sybil Christian, u której spadł fioletowy deszcz, mówi, że była to gwiezdna galaretka zrzucona na jej trawnik prosto z kosmosu. Zwolennicy tej teorii wierzą, że kosmici traktują czasem Ziemię jako wysypisko śmieci, strącając na nią swoje odpady. Ale lokalne władze mają inne zdanie. Twierdzą, że fioletowa galaretka to produkt uboczny oczyszczania ołowiu w fabryce za miastem. A ty komu wierzysz?